Umysł Milionerek to przestrzeń dla kobiet, które pragną sukcesu na własnych zasadach.
Rozmawiamy o mentalnym i materialnym bogactwie, strategiach ludzi sukcesu i wykorzystaniu swojego potencjału.
Sandra Zenka to światowy lider w branży M L M, przedsiębiorca i certyfikowany coach. Tworzy społeczność Forever Business Club, inspirując do zdrowia, pewności siebie i niezależności finansowej.
Aleksandra Wójcik to trener mentalny i dyrektor sprzedaży w branży I T na etacie. Sukcesami zarządza zespołem sprzedażowym B dwa B, generującym wielomilionowe obroty.
Witamy w podcaście Umysł Milionerek. Dziś rodzisz się na nowo. Dzisiaj przychodzimy do Ciebie z takim pytaniem. Co Ciebie napędza do działania? Żebyś wyszła z takiej, z takiego nastawienia, co muszę dziś zrobić, a zadała sobie pytanie, co mnie dziś napędza do tego, że chce mi się więcej, inaczej i lepiej. I moje pytanie, Sandra, jest, jak Ty się napędzasz codziennie? Czyli co Ciebie mobilizuje bardziej niż kawa? Bo dzisiejszy odcinek nazwałyśmy nie kawa, tylko wizja Cię obudzi. I co Ciebie budzi?
No budzi mnie wizja i ja jestem gorącą e, promotorką mapy marzeń, czyli zwizualizowanych swoich celów, które masz właśnie w telefonie. Nie mogę teraz pokazać, bo telefon odlicza nam czas tego podcastu. Na komputerze, w tapecie, ale też taką mam papierową, po prostu wyciętą z kartonu na dużym Bristolu wizję swojego życia i to mnie napędza. I za każdym razem, kiedy czy w sprzedaży, budując swój zespół, dostaję jakieś odmowy, czy mm, coś pójdzie nie tak, coś się przesunie, coś pójdzie po prostu nie po mojej myśli, e, i mam taki moment zawahania, że chciałoby mi się jakimś projektem walnąć, to potem patrzę na swoją wizję i ja wiem, po co ja mam to robić. Więc ja jestem zdecydowanie e, team Mapa Marzeń i Mapa Marzeń nakręca mnie do działania, bo wiem, że sukces to jest podnieść się tylko o jeden raz więcej. Że właśnie ten sukces, który mnie nakręca, to jest, kiedyś usłyszałam, podążanie od porażki do porażki. Ja nie lubię słowa porażka, bardziej wolę sobie je zastąpić słowem lekcja, doświadczenie, wyciągnięcie wniosków.
Działanie.
<laughs> Tak, no taka informacja zwrotna, co mam zmienić w swoim działaniu.
Ale dla mnie to jest takie podążanie od efektu do efektu i być może na początku nie są to efekty, które mnie zadowalają, ale wyciągam z tego wnioski i idę, bo widzę kierunek. I ja dzięki temu mm, trochę podążam jak na G P S-ie, czyli wiem, w którym punkcie jestem, wiem, w którym kierunku zmierzam i mogę zobaczyć, jak zbliżam się do tego celu. I to mnie nakręca. Także odpowiadając jednym zdaniem, mnie nakręca wizja życia moich marzeń, na którą patrzę, którą mam taką, wiesz, do dotknięcia w postaci fizycznej mapy marzeń albo takich elektronicznych map, map, map marzeń na telefon czy komputer i zbliżanie się do tego.
Mnie napędza najbardziej to, w jakim miejscu byłam, co zrobiłam i co jeszcze mogę. Że ten start, w którym weszłam w dorosłe życie, był zupełnie inny i patrząc z perspektywy czasu, jestem w szoku, jak pracując nad sobą można przekraczać swoje granice. Bo każdy z nas, jeżeli postanawia być numerem jeden w swojej dziedzinie, to jest w stanie to osiągnąć, bo ty dajesz sobie na to przyzwolenie. I to jest chyba największe y, takie wow dla mnie, że ja to, co postanowię, mogę zrealizować. Tylko mam sobie dać na to przyzwolenie, akceptację na te lekcje, które są po drodze i to ma mnie tak nakręcać bardziej niż kawa codzienna do tego działania, aby wieść życie, jakie chcę. I przede wszystkim po drodze zrzucać swoje maski, takie ograniczenia, które gdzieś tam przez życie e, mamy ze sobą e, zabrane jako taki bagaż doświadczeń, zacząć je po prostu zrzucać po kolei i być odważnym w tym, co robimy. Dlaczego? Dlatego, że to tym my tylko mamy wpływ na to, jak będzie nasze życie wyglądało. I czy masz wpływ na to, co powie o tobie sąsiadka, koleżanka? Nie, nie masz. Ale ty masz wpływ na to, jak będzie twoje życie, twoje, twoich bliskich wyglądało. Czy koleżanka, czy znajoma da ci na to życie? Nie da ci na to życie. W związku z tym rób w zgodzie ze sobą, ze swoimi celami, ze swoimi wartościami. Um, obudź się przede wszystkim z tego letargu, że co inni powiedzą i um, zacznij żyć wizją swojego życia, a nie innych. Bo bardzo często żyjemy tą wizją otoczenia, a nie swoją. Tym samym marnujemy to życie i przelatuje nam ono przez palce. I to jest chyba największy taki, taki gremlin, którego nosimy, większość ludzi z nas, że nie żyjemy wizją swojego życia, tylko żyjemy wizją życia Co inni powiedzą. Tym samym nie jesteśmy w stanie się obudzić i kreować naszej codzienności taką, jaką chcemy, takim, taką, jaką chcemy, żeby wyglądała, tylko żyjemy w takim letargu, że jakoś żyjemy, że robimy wszystko, że doświadczamy, że działamy, ale tak naprawdę nie działamy w zgodzie ze sobą, dla siebie i dla tego, żeby nam było dobrze, tylko chowamy się przed tym, co inni o nas powiedzą.
Większość ludzi żyje w trybie przetrwania, czyli większość ludzi żyje od piątku do piątku, żyje od wakacji do wakacji i to jest nawet nie wizja życia, tylko to jest jakaś wizja, która mm, daje im przetrwać w tym trybie tak zwanym przejściowym. I dużo osób sobie nie zdaje sprawy, że twoje życie to jest to, co traktujesz jako ten tryb przejściowy. Czyli zamiast cieszyć się i faktycznie relaksować na wakacjach, to oni żyją i pracują trzysta sześćdziesiąt dni po to, żeby te pięć mieć na wakacjach.
Stąd się bierze depresja.
Dokładnie.
Bo jeżeli tylko i wyłącznie chciałabyś odpoczywać na wakacjach, a nie umiesz sobie tej dopaminy dać na co dzień, czyli nie tworzyć tego życia, swojej wizji takiej, jaka, jaką chcesz, tylko żyjesz od projektu do projektu i twoja codzienność nie jest twoją fascynacją, to stąd się bierze właśnie depresja. Jest za mało dopaminy. Ludzie żyją na takich zasadach, a i pojadę na urlop, to odpocznę, a weekend przyjdzie, to się zrelaksuję. A tu trzeba tworzyć codzienność taką, w której będę miał pełną fascynację, w której będę cieszył się z każdego dnia kolejnego, który przychodzi, w którym będę budził się i będę się budziła do tego, żeby zrealizować coś, co pomoże mi wejść na wyższy poziom. Te codzienne wybory powodują, jak my ze sobą się czujemy i czy my wchodzimy w jakąś jednostkę chorobową, czy nie. Bo jeżeli tylko i wyłącznie żyjemy tym, że coś będzie, no to niestety to powoduje, że niestety później bierzemy tabletkę, żeby się lepiej poczuć, a nie mamy te duże cele, które nas zapalają. Mamy wizję swojego życia, która nas zapala. I jak masz wizję i przebudzisz się i weźmiesz odpowiedzialność za to życie, to w mojej ocenie tabletka nie będzie potrzebna.
Mm. Większość ludzi e, żyje w takim letargu. W takim letargu, trochę na autopilocie, e, wstaje, przejeżdża wielokrotnie przez lata tą samą trasę. Praca dom, praca dom, odbiór dzieci, zrobić zakupy, e, zrobić obiad, zrobić kolację, pójść spać i zaczynamy od nowa. I Ja e, nawet rozumiem też tych ludzi, bo pomimo, że jako mała dziewczynka czułam, że mam w sobie tą ambicję, że mam w sobie ten głód sukcesu, to też tak było, że wpadłam potem w to otoczenie korporacyjne, w pogoni za celami, które nie do końca były moje, bo nawet jeżeli realizowałam wielomilionowe mm, obroty, wielomilionowe inwestycje, to zawsze jakiegoś parametru nie dowoziłam. Jak było więcej inwestycji, to było za mało otwartych kont. Jak było więcej otwartych kont, to było za mało jakiegoś tam konkretnego produktu. Więc cały czas miałam takie poczucie bycia niewystarczającą, bycia niewystarczająco dobrą i na etapie szkoły, i w moim otoczeniu domowym, i na etapie korporacji. I pamiętam, że przez lata pracując w korporacji, w bankowości, jeździłam em, autobusami, metrem i mówiłam sobie tak, jakby mi się chciało, tak jak mi się nie chce. Gdybym ja miała w sobie tą energię, mówiąc innymi słowy, e, i taki zapał do tego życia. I ja żyłam w letargu. Ja żyłam w letargu, ja żyłam na autopilocie, nie boję się do tego przyznać, bo to był etap. Natomiast ja się przebudziłam do tego, żeby w pewnym momencie zawalczyć o siebie. I tak ważne jest też, kogo my sobie do swojego życia dobieramy, bo ja otworzyłam swoją firmę sześć lat temu i nie, nie zrobiłabym tego, gdyby nie to, że mam bardzo wspierającego partnera. I ja się bałam. I on mi powiedział, zrób. Ja w razie czego nas utrzymam. Ja w razie czego wezmę to na siebie. Ja jako kobieta, która zawsze chciała być kobietą niezależną, jak ja nawet to usłyszałam, to ja już wtedy byłam przerażona, co ja słyszę, ale wiedziałam, że po prostu mogę na nim polegać i w razie czego będzie taką dla mnie poduszką bezpieczeństwa, więc ważne to jest, na kogo my stawiamy w swoim życiu. Kto jest obok nas. E, czy możemy na tę osobę liczyć? I czy masz takie osoby, które dmuchną ci w skrzydła i powiedzą, pójdź za swoim marzeniem, zrób to. Po prostu just do it, jak mówi e, cudowny slogan Nike. Więc
Czyli nie kawa, a wizja cię pobudzi.
tak, ale wiesz co, ja nawet miałam tą wizję, tylko bałam się, że mi nie wyjdzie.
Ale zobacz, Sandra, ale zobacz, Sandra.
To był też strach przed porażką.
Dobrze, dobrze. Jesteś z tym mindsetem.
Mhm.
Idziesz do korporacji. Tak samo byś pracowała?
Znaczy ja tak pracowałam, w sensie w pewnym momencie,
Nie, z tym rozwojem, co teraz masz, z tą wiedzą, którą masz, dostajesz e, propozycję pracy, super.
a teraz, okej.
Inaczej byś pracowała, bo jesteś innym człowiekiem.
Tak, zdecydowanie.
I to nie chodzi o to, czy ty ma, pracujesz w korporacji, czy ty masz prze, e, własny biznes. Bo ludzie, którzy mają własny biznes, potrafią żyć od pierwszego do pierwszego.
Chodzi o ten mindset, chodzi o to nastawienie, chodzi o te kompetencje, umiejętności, e, samorealizacji, pracy nad sobą, który pojawia się, jeżeli podejmujemy decyzję o wizji naszego życia. I myślę, że gdybyś poszła teraz do korporacji pracować
To bym przede wszystkim świadomie wybrała firmę, świadomie wybrała branżę i robiła coś, w czym mając już wiarę w to, um...
i pewnie na pewne rzeczy byś się nie godziła, umiejętnie umiejąc to wytłumaczyć.
tak.
A czasami dokonać wewnętrznej zmiany, która do tej pory jest jakąś tam naleciałością, ale ty wiedząc, jak powinno to wyglądać, bo przyniesie to i zupełnie inny rezultat w firmie, podjęłabyś taką decyzję.
Znaczy przede wszystkim wybrałabym na pewno inną branżę i nawet kiedy ruszyłam ze swoją firmą, ona zaczęła przynosić zyski, zaczęłam się zastanawiać, Jezu, po co mi była ta bankowość?
Mhm.
Ja dzisiaj już wiem po co, bo nie ma przypadkowej twojej ścieżki kariery. Nawet jeżeli w pewnym momencie wypalisz się w jakimś zawodzie, albo w danej pracy, albo w danej firmie się coś pozmienia, to wszystko jest po coś, jeżeli ty tak zdecydujesz. Zachęcamy zawsze do tego, żeby mm, przepracować pewną sytuację, ciężką, trudną, niewygodną, e, którą ludzie nazywają porażką, m, i przekuć ją na swoją korzyść, czyli wyciągnąć lekcję i zadać sobie takie coachingowe pytanie wtedy. Czego ta sytuacja mnie uczy? Czego ja się dzisiaj dowiaduję o sobie? Możesz się dowiedzieć o tym, gdzie są twoje granice. Ja wiem, dlaczego ja byłam wypalona. Bo ja em, pracowałam w branży, gdzie nie fascynowało mnie, e, Aleksandra, to, jaka jest cena baryłki ropy. Mnie nie fascynowało to, jak zmieniają się dane w wykresach. Dla mnie bankowość, prywatna bankowość, private banking, duże pieniądze, e, to był dostęp do mindsetu ludzi sukcesu. I to była jedyna rzecz, która mnie trzymała. Mnie nie fascynowały rzeczy, których musiałam się nauczyć po drodze do tego, żeby, żeby tych ludzi poznawać. No owszem, no ja teraz jakby wiem, na czym polega lokata, obligacja, fundusze strukturyzowane i wszystkie inne konstrukcje finansowe. Mam to, mam to w jednym małym palcu, natomiast nie, nie o to chodziło mi. To był pewien efekt uboczny. Dla mnie to było narzędzie komunikacji. To tak jakbyś pojechała do obcego państwa i uczysz się języka, żeby porozmawiać z tubylcami. Dla mnie bankowość to było właśnie nauczenie się tego nowego języka, tego języka finansowego, tych kompetencji zarządzania portfelami inwestycyjnymi po to, żeby kiedyś stworzyć swój.
Bo wyciągnęłaś z tego lekcję, czyli przekułaś swoje doświadczenie na wizję życia, jaką chcesz realizować, nabierając jednocześnie umiejętności od osób, które ciebie otaczały.
Tak, natomiast wiesz, to też było tak, że w pewnym momencie ja się czułam jak w klatce. To znaczy, że podążałam tym utartym schematem, natomiast ja wiedziałam, że korporacyjnie jestem zaszufladkowana. Po kilkunastu latach w jednej branży ciężko się przebranżowić. Ciężko zmienić branżę i, i nagle z bankowości, nie wiem, pójść do reklamy albo gdzie indziej, bo osoby, które rekrutują w reklamie, chcą ludzi z reklamy, tak? Szczególnie, które mają kilkunastoletnie doświadczenie, a nie z zupełnie innego poziomu. Więc ja żyłam też w takim bardzo mocnym ograniczeniu, że jeżeli ja będę chciała coś zmienić w swoim życiu, to ja muszę się finansowo cofnąć do stawek, które są na samym początku, a ludzie się przyzwyczajają i w momencie, kiedy budujesz swoją ścieżkę kariery, e, no to zupełnie inaczej to wygląda w momencie, kiedy no, zarządzasz zespołem, wtedy możesz sobie e, łatwiej zmienić branżę, powiedzmy tak, że, że łatwiej jest, bo masz pewną kompetencję, masz in, inne, tak, inne kompetencje są brane pod uwagę, łatwiej jest zmienić branżę, natomiast jeżeli się wyspecjalizujesz w danym obszarze, to ciężko to jest przełożyć na zupełnie inną branżę i być ekspertem w zupełnie innej dziedzinie.
Inne kompetencje są brane pod uwagę. Mhm.
Dlatego na przykład tak bardzo uważam, że dobrym rozwiązaniem jest dołożenie dodatkowego projektu, jakim jest chociażby Forever, bo tu nie rezygnując z tego, co
Stąd dzisiaj y, aloes u nas na...
i nie tylko dzisiaj.
Nie tylko dzisiaj, ale Sandra stwierdziła, że będzie tutaj lokowała, bo Sandra pracuje między innymi dla tej firmy, w związku z tym, żeby być spójnym, będziemy pili ten aloes tutaj, ponieważ ma różne właściwości prawidłowe, które nas będą wspomagały, więc
<laughs> Tak. Tak, tak. Stąd się też pojawił w podcaście, ponieważ my też na co dzień pijemy po prostu aloes, więc też nalewałyśmy sobie gdzieś tam na zapleczu, a no z...
tak, tak. Może kogoś zainspirujemy do tego, żeby również spróbował nie, tak, nie tylko tego, ale również innych produktów.
i zadbał o swoje zdrowie. Tak, ale co, co mi się podoba, to to, że właśnie mm, to jest też forma współpracy, dzięki której nie rezygnując z tego, co ktoś robi, może mieć miękkie przejście do innej branży, do innej puli kompetencji, do środowiska osób, które mają wspierający mindset. I to jest właśnie taki, mm, te, taki fajny element, który nie ma nigdzie indziej, ponieważ jeżeli na przykład pracowałam na etacie i rozważałam, żeby założyć swoją działalność gospodarczą, to wiedziałam, że będę musiała opłacić koszty, że będzie ZUS, będę musiała ponosić koszty księgowej i tak dalej, i tak dalej. Czyli Otwarcie jakiegokolwiek dodatkowego projektu, z którego miałabym zarabiać pieniądze, wiązało się od razu z pulą kosztów, która za tym szła. I bałam się też tak zero-jedynkowo postawić na to, że rezygnuję z etatu, otwieram działalność, skaczę na główkę i po prostu i, i zobaczymy, co z tego będzie, bo chcę realizować swoje marzenia.
Mhm.
Więc byłam w pewnym momencie taka wypalona, bo czułam, że nie mam już przestrzeni do rozwoju w ramach bankowości, że tam, gdzie chciałam dojść, doszłam, przeszłam całą ścieżkę kariery i jakby nie widziałam tam perspektywy dla siebie. Z drugiej strony uświadomiłam sobie, że to, co ja chciałam się, to, czego się chciałam nauczyć w kontekście zarządzania, budowania majątku, dostępu do e, strategii ludzi sukcesu, dostępu do tych ludzi, do rozmów z nimi, to już miałam, ale po kilkunastu latach okazało się, że ja chcę zmienić stronę stolika, że ja chcę być właśnie jedną z tych osób.
Mhm.
I jak ja mogę przejść? I czułam, że nie mam na to pomysłu do końca, e, a nawet jak miałam jakieś pomysły, to bałam się, że sobie nie poradzę. I przez to, że nie mogłam zrobić tego ruchu na tamten moment, nie byłam na tyle silna psychicznie, żeby go zrobić, to sama po prostu wykonywałam mechanicznie te rzeczy, które musiałam wykonać i nie mogłam robić tej ekspresji właśnie siebie. Ty wspomniałaś o depresji. No depresja to jest brak wyrażania samej siebie. I jeżeli my zakładamy właśnie te maski, wykonujemy mechaniczne działania, to w pewnym momencie no nie ma takiej siły fizycznej, że twój nastrój się nie obniży, że nie będziesz zdołowana, że będzie ci się chciało przestać po prostu rozmawiać z innymi ludźmi, bo nie możesz wyrażać sama siebie, czyli tego, co jest w środku.
Destrukcyjne.
Tak, i to jest destrukcyjne.
Mhm.
Tłumienie naszych pragnień, naszych potrzeb, naszych wizji, naszych marzeń. E, jeżeli my chcemy zrobić tą ekspresję, to nas pobudza.
Tak.
Ta właśnie wizja życia, ale nie tylko wizja życia, ale pomalutku, małymi krokami zbliżanie się do tej wizji życia. Bo jeżeli ty masz wizję życia, ale ty czujesz, że utknęłaś w jakimś miejscu i nie widzisz drogi wyjścia, to co z tego, że ty masz tą wizję? Jak nie możesz wykonać żadnego działania w kierunku tej wizji. Generalnie zawsze możesz, ale to jest kwestia też otworzenia się w kontekście mindsetu i środowiska, które cię otacza, po to, żeby właśnie ktoś ci w te skrzydła dmuchnął, ktoś, żeby ci podpowiedział, jaki jest pierwszy, najlepszy krok, malutki, który możesz zrobić, ale zrobić go już dziś.
No ta rutyna przede wszystkim y, powoduje, że nie mamy tej wizji życia, bo ludzie się boją wyrażać siebie. I to jest to, w którym stronę idzie w tym momencie korporacje, moim zdaniem, muszą zmienić, jakkolwiek to brzmi, swój mindset. Dlaczego? Muszą dać możliwość wyrażania siebie ludziom, żeby ludzie w ogóle pracowali na etatach. Nawet jak chcą dywersyfikować swoje przychody gdzie indziej, to mają to realizować. Jeżeli mają pasję śpiewania, to mają śpiewać. Jeżeli mają pasję gry aktorskiej, to mają to realizować. Po prostu, bo pewne rzeczy nas napędzają. Też wyrównujemy sobie pewne poziomy tam endorfin i lepiej funkcjonujemy po prostu, jeżeli możemy się spełniać w różnych aspektach życia i ktoś też o tym wie, bo jeżeli pracujesz na etacie i realizujesz swoją pasję i możesz to zrobić otwarcie i możesz to powiedzieć w pracy, że to robisz, to już jest, że ty nie masz maski na sobie.
Mhm. Tak.
I to powoduje, to jest fantastyczne, dokładnie, i to powoduje, że ty jesteś w stanie robić i to, i to.
Autentyczność.
To jest tak samo jak ja. Jestem na etacie i ja nagrywam podcast. E, czy się podoba to mojemu pracodawcy? Mam nadzieję, że tak. Natomiast no, nie robienie tego i skrywanie swoich marzeń gdzieś głęboko powodowałoby, że destrukcyjnie zaczynam siebie, do siebie podchodzić, a tym samym zaczynam siebie niszczyć.
Zaczynasz sobie umniejszać, zaczynasz się kurczyć w sobie i na pewno ten podcast trafi do którejś z kobiet, która będzie miała takie uczucia właśnie, że chciałabym czegoś, ale nie mogę tego wyrazić i zaczynasz się kurczyć sama w sobie. I to jest najgorsza rzecz, najgorszy kierunek, w którym możesz pójść. Absolutnie trzeba coś zmienić. Jeżeli masz takie poczucie, jeżeli słuchasz tego podcastu, to to będzie takim, niech to będzie takim wake-up callem, niech to będzie takim budzikiem, niech to będzie taką pobudką, muszę zrobić coś inaczej. Głupotą jest robić cały czas to samo i oczekiwać innych efektów. Głupotą jest właśnie wpadać w rutynę. Ja zaraz odnoszę, odniosę się do rutyny, bo uważam, że rutyny są świetne i są genialne i są cudowne, pod warunkiem, że nas wspierają i że wspierają wizję życia, którą chcesz żyć.
Że nas wspierają.
O czym tu mówię? E, jeżeli ty masz wizję, że niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jesteś, dzisiaj możesz, nie wiem, pracować na etacie, ale masz wizję, że chcesz być, załóżmy, trenerem personalnym i pracować, tworząc swoją markę i mieć swoich klientów i tak dalej. No to jeżeli masz taką wizję, to możesz zmienić etat i być bliżej branży, czyli pracować gdzieś już w ramach siłowni. Obserwować, jak ten biznes wygląda i na przykład robić na początku biurowe rzeczy. Ale co twoja rutyna musi wspierać? Zdrowe jedzenie, regularne ćwiczenie, zdobywanie regularne wiedzy w zakresie ekspertyzy, którą chcesz posiąść. Inwestowanie w tą wiedzę. To od tego się wszystko tak naprawdę zaczyna. A ludzie często tkwią w miejscu, marzą o czymś, albo nawet to, co ja już wielokrotnie usłyszałam, Sandra, ja nie mam marzeń.
O nie, nie, nie. To nie jest tak, że ty nie masz marzeń. To jest tak, że ty masz marzenia, które myślisz, że jesteś zbyt mała, zbyt niekompetentna, masz zbyt mało pieniędzy albo jesteś ze zbyt małej miejscowości, żeby je osiągnąć. I jeszcze myślisz sobie, a co ludzie powiedzą, jeżeli ja w ogóle powiem im o tym, że ja mam jakiekolwiek marzenie, już nie wspominając o dużym marzeniu. Więc to nie jest tak, że ludzie nie mają marzeń. Każdy ma marzenia, bo każdy był kiedyś dzieckiem. Każdy chciał być, nie wiem, ja chciałam być aktorką, chciałam być kosmonautką, chciałam różne rzeczy, piosenkarką oczywiście. Chciałam różne rzeczy jako dziecko, bo dzieci pod warunkiem, że no mają jakieś wspierające środowisko, swobodnie wyrażają siebie. I mogą zmieniać te wizje. I one się nie oceniają, że ja żyją w prawdzie, bo ja tydzień temu chciałam być piosenkarką, a teraz chcę być kosmonautką, bo widziałam dokument o tym, jak się leci w kosmos i jak się fajnie unosisz, nie czując grawitacji i przecież mogę zmienić zdanie.
Żyją w prawdzie. I żyją w prawdzie.
Dzieci sobie dają prawo do zmiany zdania. Dzieci są szczere, autentyczne, więc uczmy się też od nich tej szczerości, autentyczności. E, złapmy się na tym, czy ja wyrażam sama siebie dzisiaj, czy też nie wyrażam sama, samej siebie dzisiaj, bo jeżeli ty potrzebujesz kawy, jeżeli ty czujesz, że jesteś w rutynie, że ty po prostu chodzisz do pracy, no bo jakoś trzeba zarabiać pieniądze, to ty jesteś w trybie przetrwania, a nie w trybie tworzenia, nie w trybie kreacji, nie w trybie świadomej kreacji, do której my cię zapraszamy. Bo mindset sukcesu to jest mindset sprawczy, który wie, gdzie idzie, dlaczego tam idzie i dlaczego to jest dla ciebie ważne.
Zachęcamy Ciebie, żebyś się obudziła, żebyś wykreowała swoje życie takie, jakie chcesz, a możesz to zrobić tylko Ty, codziennymi działaniami, codziennymi decyzjami i codzienną wizją Twojej przyszłości.
Trzymamy za ciebie kciuki i mam nadzieję, że po tym podcaście obudziłaś się i nie potrzebowałaś kawy. Do zobaczenia co tydzień w środę o dziewiętnastej.